Dzień dobry, Michał Jędryka się kłania, a w naszym studiu pan Robert Grochowski, znany bydgoski archeolog. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, jest mi bardzo miło po raz kolejny gościć w studiu.
A okazja ku temu jest bardzo ciekawa, ponieważ ciekawe odkry- ciekawych odkryć dokonał pan wraz ze swoją ekipą w Sadkach koło Nakła. Tam odkryliście krypty grobowe, w które no, wiele wnoszą do naszej historii.
Tak, cała historia zaczęła się w sierpniu zeszłego roku. Wówczas to po raz pierwszy pojechałem do Sadek na zaproszenie księdza proboszcza Witolda Korowajczyka, proboszcza parafii świętego Wojciecha. Ksiądz proboszcz miał problem, ponieważ rozpoczął remont kościoła, bardzo potrzebny, ponieważ kościół jest, przynajmniej mury, jest dosyć mocno uszkodzony, zawilgocony. Ksiądz pozyskał pieniądze, żeby przeprowadzić zabezpieczenie fundamentów. A jak zabezpieczenie fundamentów, to i prace ziemne, fundamenty należało na całej długości odkopać aż do stopy fundamentowej, zaizolować i zabezpieczyć. A że kościół, miejsce, w którym ten kościół stoi, sięga późnego średniowiecza, przynajmniej tyle wiemy, to i w trakcie pracy pokazały się ludzkie szczątki. Kościół stoi na cmentarzu, na cmentarzu parafialnym, który no, sięga przynajmniej tysiąc czterysetnego roku. Wówczas, wówczas pomogłem księdzu proboszczowi uzyskać wszystkie formalności, w tym pozwolenie Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków na prowadzenie badań archeologicznych przy pracach remontowych. Na początku września zaczęły się, zaczęły się badania, więc razem z firmą budowlaną pana Marka Czelińskiego sukcesywnie każdy odcinek murów odkopywaliśmy. Ja prowadziłem badania archeologiczno-ekshumacyjne, prace dokumentacyjne, opisywałem warstwy, pozyskiwałem materiał zabytkowy, opisywałem poszczególne groby. Te groby, które wchodziły w kolizję z inwestycją, musiałem ekshumować i przekazać do analizy antropologicznej. I pod koniec listopada mieliśmy zrobione trzy czwarte kościoła, dochodziliśmy do kaplicy Świętego Krzyża, a na wschodniej ścianie kaplicy Świętego Krzyża mieliśmy taki skromny, malutki krzyż. Krzyż, na którym było napisane Józef Bonawentura Garczyński, major byłych wojsk polskich, naczelnik Siły Zbrojnej powstania tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku. Niby dużo, a niby mało.
Liter- literackie wspomnienie pan napisał na Facebooku o tym właśnie krzyżu w, w kontekście tego odkrycia.
Tak, nie wiedzieliśmy, czy to jest tylko grób symboliczny, czy rzeczywiście ktoś w tym miejscu pochowany jest, a jeśli tak, to czy w grobie ziemnym, czy może posiada odrębną kryptę. Lokalizacja krypty była też dla księdza proboszcza dosyć uciążliwa, ponieważ jeśli by się okazało, że krypta przylega do kościoła, to wówczas nie byłoby możliwe odkopanie fundamentów tego kościoła i przeprowadzenie robót budowlanych, co było niezbędne, żeby rozliczyć dofinansowanie. Na pod koniec czternastego listopada, czternastego listopada ta krypta nam się, nam się pokazała. Okazało się, że ksiądz proboszcz ma odrobinę szczęścia, ponieważ ta krypta nie przylegała bezpośrednio do kościoła. Znajdowała się w odległości około zero przecinek pięć metra od kaplicy Świętego Krzyża. Odsłoniliśmy jej zachodnią ścianę z fragmentem uszkodzonego sklepienia kolebkowego. A ja jestem takim ciekawym człowiekiem, y, lubię krypty i do środka pozwoliłem sobie y, wpuścić endoskop. I na ekranie endoskopu, tak, to taka kamera na giętkim, na giętkim przewodzie, dysponująca własnym źródłem światła, a więc poprzez malutki otwór w zworniku, w sklepieniu wprowadziłem ją do środka i co ujrzałem?
Endoskop to taka kamera, rozumiem.
Otóż, moi drodzy, ujrzałem, ujrzałem wnętrze krypty. Niezbyt duże, około dwa metry długości, około metra szerokości. Natomiast wnętrze było w trzech czwartych zagruzowane. Był to gruz betonowy, krawężniki, jakieś śmieci. Yy, zrobiło mi się, zrobiło mi się troszeczkę przykro. Wiele takich krypt widziałem, nie była to dla mnie nowość, a więc pomyślałem sobie, stało się. Nie będziemy my tematu drążyć dalej, mleko się rozlało, to, to nie jest w zakresie naszej inwestycji, a więc nie będziemy razem z księdzem proboszczem poświęcali na to czasu. Natomiast zacząłem drążyć również temat. Chciałem się dowiedzieć, kto w tej krypcie spoczywa, kim był ten major byłych wojsk polskich Józef Bonawentura Garczyński. Pojawiły się kłopoty, ponieważ Garczyńskich było przynajmniej pięciu. E, oni urodzili się, rodzili się według literatury, według opracowań, albo w tysiąc osiemset drugim roku, w tysiąc osiemset trzecim, w tysiąc osiemset piątym, w tysiąc osiemset, tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Mieli też różne imiona.
Bo był Józef Garczyński, był Józef Patrycy Garczyński, był Patrycy Józef Garczyński, był Józef Bonaventura Garczyński. Pojawiło mi się, pojawiło mi się, tak, tak, pojawiło mi się, mi się pięć różnych postaci, które miały w nazwisku Garczyński.
Ale w każdym razie przełom osiemnastego dziewiętnastego wieku.
Problem był tylko taki, że te wszystkie postaci umarły tego samego dnia, ósmego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku. A więc był to dla mnie przełom. W drodze takiego drobiazgowego śledztwa uznałem, że mówimy o jednej i tej samej postaci. Na podstawie kwerendy historycznej, poszukiwaniu ksiąg metrykalnych, aktów zgonu udało mi się opracować biogram majora Garczyńskiego. I powtarzam to, to wielokrotnie, ale myślę, że to jest cenne i potrzebne. Ugięły mi się nogi. Ja przed majorem Garczyńskim nie byłbym godzien zawiązać mu sznurowadeł butów. I mówię to z całą dozą odpowiedzialności. To była wyjątkowa postać, to był wielki człowiek, wielki patriota, wielki Polak, który całe swoje życie oddał za Polskę. Zrobiło mi się, zrobiło mi się przykro, że ktoś taki leży w zagruzowanej, w zaśmieconej, w opuszczonej krypcie. Poszedłem do księdza proboszcza. Przedstawiłem księdzu proboszczowi projekt, że bezkosztowo dla niego, w czynie społecznym, jak się kiedyś mówiono, a dziś mówimy w formie wolontariatu, odgruzujemy kryptę, dokonamy ekshumacji, postaramy się o pieniądze na nową trumnę i na godziwy pogrzeb tego wielkiego człowieka.
Udało się to wszystko?
Udało się. Udało się i tutaj chylę czoło przed księdzem proboszczem, ponieważ wcale nie musiał tego robić. Tak jak mówiłem wcześniej, krypta była poza terenem inwestycji, nie wchodziła w zakres dofinansowania, które ksiądz miał, a więc ksiądz równie dobrze mógł, mógł powiedzieć, że wrócimy do tematu kiedyś indziej, albo że szkoda na to czasu i pieniędzy, albo że są ważniejsze rzeczy do wykonania. Natomiast ksiądz powiedział, róbcie. Róbcie, yy, yy, jeśli jest taka możliwość, jeśli są wolontariusze, to ksiądz nie będzie, nie będzie oponował, a może tylko pomóc. I rzeczywiście czternastego grudnia, miesiąc później, w sobotę, skrzyknę, skrzy, skrzyknąłem wolontariuszy, przyjechali z Bydgoszczy, przyjechali z Nakła, kilkanaście osób przystąpiło rankiem do odgruzowania wnętrza krypty. Wspólnymi siłami usunęliśmy gruz. Okazało się, że gruz niestety zmasakrował szczątki majora Garczyńskiego. One były w dosyć kiepskim stanie.
Ja dokonałem ekshumacji, wcześniej oczywiście dokumentując wszystko tak jak zgodnie ze szkołą archeologiczną. I gdzieś o godzinie trzynastej mieliśmy już majora Garczyńskiego wydobytego w trumience ekshumacyjnej, nakrytego biało-czerwoną flagą. Pozwoliłem sobie przywieźć głośnik i z Bluetootha puściłem warszawiankę. I to zdjęcie mamy w internecie. My stoimy z biało-czerwoną flagą przy, przy trumience ekshumacyjnej, a gdzieś tam w tle, czego zdjęcie nie oddaje, leci warszawianka. I przyznam się, że to był tak niezwykły dla mnie moment, tak, tak traumatyczny, a zarazem tak piękny, pewnie jeden z ważniejszych momentów w moim życiu.
drugiego maja była również uroczystość poświęcona majorowi Garczyńskiemu.
Tak, tak. Majora Garczyńskiego stosunkowo łatwo było nam wydobyć, natomiast uroczysty pochówek wymagał już przygotowań. Całe szczęście, że włączył się w przygotowania wójt gminy, gminy Sadki, Gminny Ośrodek Kultury, Urząd Wojewódzki również, pan Sławomir Łaniecki namówił pana wojewodę, żeby, żeby objął honorowy patronat. Wiele, wiele osób, wiele instytucji, wiele firm pracowało, żeby powtórny pochówek majora Garczyńskiego był na miarę tego człowieka. Chcieliśmy, żeby, żeby ta uroczystość była nie tylko oddaniem hołdu y, majorowi, ale żeby była również takim bodźcem dla tych, którzy żyją teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jako, jako świadectwo i jako, i, i jako wzór. Chcieliśmy, żeby, żeby w powtórnym pogrzebie majora Garczyńskiego uczestniczyła rodzina. Niestety pomimo poszukiwań nie udało nam się już odnaleźć żyjących spadkobierców majora Garczyńskiego. Dlatego pojawił się kolejny pomysł, żeby w jego rodzinę wcielili się rekonstruktorzy w strojach historycznych, którzy mieli się wcielić w przodków majora od późnego średniowiecza poprzez okres nowożytny, poprzez dziewiętnasty i dwudziesty wiek. I to nam się udało zrobić. Byli, były osoby w strojach szlacheckich, które od, odgrywały mm, przodków z siedemnastego wieku, Samsona Garczyńskiego, y, jednego z urzędników y, tczewskich. Byli jego antenaci z piętnastego wieku, rycerze z rodu Garczyńskich. Byłem również ja jako, jako brat Rajmund Garczyński. Były trzy siostry majora, Honorata, Maksyma i Justyna. Były osoby w mundurach z okresu napoleońskiego i byli też powstańcy wielkopolscy tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Uznałem, że powstańcy muszą być, bo to są spadkobiercy majora Garczyńskiego. To jest krew z krwi ci, którzy dokończyli to, co major w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku rozpoczął.
Co dzisiaj może zobaczyć człowiek, który pojedzie do Sadek?
Dzisiaj do Sadek może zobaczyć krzyż. Krzyż, który jest przy pomniku, a w zasadzie przy krypcie. Ta krypta zostanie nakryta nowym, nowymi płytami żelbetowymi, zostanie od, odtworzony, odtworzona na, na nawierzchnia. Postaramy się również, aby ksiądz, ksiądz proboszcz otrzymał dofinansowanie na, na odnowienie krzyża, ponieważ na krzyżu w tej chwili wisi taka no niezbyt ładna, lastrikowa mm, mm, tablica informacyjna. Natomiast po zdjęciu tablicy tej memoratywnej ukazał nam się pierwotny napis z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku, pisany piękną polszczyzną, piękną czcionką. A niestety ktoś skuł herb Garczyńskich, który na samej górze był, ten herb przeszkadzał w dokręceniu tej współczesnej lastrikowej tablicy. Chcemy, żeby ten herb udało nam się odtworzyć, żeby pierwotny napis jaśniał. Co dalej z grobem majora Garczyńskiego? Razem z gminą chcielibyśmy wydać może duży artykuł, może małą książkę, może folder o tym wielkim człowieku. Chcielibyśmy, żeby pamięć o, o, o Garczyńskim, o jego dokonaniach, o jego czasach, przede wszystkim o postawie była, była żywa, bo ona, ona, ten człowiek został zapomniany. Wtedy, kiedy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku umierał, kiedy został pochowany, nie było wolnej Polski. On został pochowany wtedy, kiedy, kiedy ziemie nasze polskie były rozdarte pomiędzy trzech zaborców, wtedy, kiedy lada chwila niejaki Otto von Bismarck miał, miał dokręcać śrubę Hakaty, wtedy, kiedy, kiedy lada chwila miało wybuchnąć powstanie styczniowe i wszystkie represje carskie, a wtedy nikt o wolnej Polsce realnie nie mógł myśleć.
Nie doczekał tego, o co całe życie walczy.
Tak, nie doczekał. Natomiast naszym zadaniem było to, żeby powtórny pochówek odbył się w wolnej Polsce przy łopocie biało-czerwonych flag.
I to się udało i należą wam się za to gratulacje.
Bardzo się cieszymy z tego powodu, że major Garczyński ponownie spoczął w polskiej ziemi, tak jak to powinno wyglądać. I niech będzie, niech będzie przykładem dla, dla mieszkańców Sadek, dla mieszkańców gminy, dla naszego województwa, jak żyć yy, i, i, i co znaczy być, być, być Polakiem.
Robert Grochowski, archeolog. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.